Tato osiągnął ten piękny wiek w dobrej formie psychicznej, troszkę z fizyczną kondycją mniej, ale trudno się dziwić. Cieszy się z naszego wspólnego spotkania i chciałbym jeszcze raz gorąco podziękować, że to zostaje docenione, że ktoś, kto tego wieku doczekał, będzie mógł tyle radości mieć w swoim życiu.
Dla mnie to jest zjawisko nieprzewidziane. Prawda.
A teraz chciałbym,
Jestem jak w siódmym niebie.
tatusiu, chciałbym teraz przekazać głos naszym przybytym gościom.
W imieniu pana prezydenta Piotra Jedlińskiego chcieliśmy złożyć panu najserdeczniejsze życzenia, tym bardziej widząc pana w tak doskonałej formie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Są dni, które pamiętać należy. Te, które w sercu będą zapisane, wraz z nimi słowa, życzenia, ciepłe, piękne, kochane. Życie to wielki skarb, dar istnienia. Pan Marian Ulrich, dostojny jubilacie. Z okazji setnych urodzin proszę przyjąć wyrazy szacunku i życzenia wszelkiej pomyślności. Jest pan w tym szczęśliwym wieku, gdy kończą się obowiązki. Można teraz w spokoju cieszyć się życiem, każdym promieniem słońca, zapachem kwiatów, muzyką i widokiem tych, których się kocha. Ciekawe to doświadczenie dożyć starości. Przeszłość jest ogromną księgą z obrazkami, pisał Czesław Miłosz. Księga pana życia jest wyjątkowo bogata. Urodził się pan pod gwiazdą wszelkich światowych wydarzeń. Doświadczył pan wszystkiego, co przyniósł XX wiek dla naszego narodu, wojen, przemian ustrojowych i należy pan do nielicznego grona świadków historii w tych trudnych dziejów naszego narodu. Długie życie jest przywilejem nielicznych. Wielkim kapitałem doświadczenia i wiedzy zdobytym w czasie bogatych, pracowitych lat dzieli się pan z innymi, hojnie obdarowując swoją mądrością, pomocą i życzliwością. Dostojny jubilacie, proszę przyjąć moje pełne uznania podziękowania za dokonania całego życia. Niech zdrowie i pogoda ducha towarzyszą panu przez wiele, wiele lat. Z wyrazami ogromnego szacunku Piotr Jedliński, prezydent miasta Koszalina. Bardzo serdecznie panu gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo nam miło.
Dziękuję bardzo.
Zostawimy list i tutaj te kwiaty także pozwoli pan, że na pana ręce złożę z serdecznymi gratulacjami.
Dziękuję bardzo.
Także z serdecznymi życzeniami skierował swój list do pana pan premier Mateusz Morawiecki, który z wielką przyjemnością panu wręczam. Proszę bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Wielce zaszczycony.
Ja w imieniu Urzędu Stanu Cywilnego również chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji tak pięknego jubileuszu i życzę kolejnych pięknych, pogodnych dni. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Mamy dla Pana nagrodę. Bym prosiła o pokwitowanie.
Dziękuję bardzo.
Tata podpisze?
Tak, tak. Chętnie.
Dobrze.
Dobrze.
Aduś, tutaj potrzebny jest twój autograf. W którym miejscu?
Już pokazuję tutaj.
Tutaj proszę.
Proszę bardzo, czytelnie.
Tu w tym miejscu.
Mhm.
Hmm? Może nie rozmawiaj.
Idealnie. Dziękuję bardzo.
Ten podpis już jest trochę taki jak...
Bardzo dobry podpis, bardzo dobry podpis.
Drogi jubilacie, w imieniu przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Jana Kuriaty, radnych Rady Miejskiej, wystąpi pan Ryszard Tarnowski. Proszę bardzo, panie Ryszardzie.
Rysiu,
Marianku drogi, chyba poznajesz mnie tutaj.
Rysiu, gdzie myśmy się spotkali, przy jakiej okazji?
Jak się ogromnie cieszę, chyba z ogromnym wzruszeniem. I ja jestem zobligowany do tego, żeby chyba ucałować cię serdecznie i pozdrowić chyba od mojej małżonki Żanety chyba.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę Państwa, przez długie, długie lata chyba, niemal przez 30 chyba, sąsiadowaliśmy z sobą. On miał działkę, ja miałem działkę 211 w kompleksie Relax, a ty miałeś 198. Pamiętam go do dzisiaj.
Rysiu.
Pamiętam Jurka, gdy przychodził w odwiedziny chyba. To był wzorowy działkowicz, przy tym człowiek no, niesłychanie chyba pogodny, chyba, uśmiechnięty, pełen życia. I taki jesteś. I taki dzisiaj jesteś.
Rysiu, kochany, dziękuję ci, kochany.
I taki zostaniesz tej.
Nigdy nie przypuszczał, że ja z tobą przy takiej okazji w tym wieku spotkamy się i będziemy wspominać o naszym miłym sąsiedztwie na działce.
To daj kwiaty, daj mu medal, a potem będę kwiaty.
Chciałbym już teraz w imieniu wszystkich radnych, w imieniu pana przewodniczącego złożyć ci, drogi jubilacie, bastulatku, pan nasz kochany, najpiękniejsze życzenia, żebyś jeszcze chyba długo, długo cieszył się zdrowiem i tym codziennym życiem tej.
Jesteś.
I w uznaniu twoich zasług dla naszego miasta pan przewodniczący, pan radni koszaliński przyznają ci medal za zasługi dla miasta Koszalina. Nie będę ci tutaj przypinał tego medalu.
Dziękuję.
To jest taki piękny medal, łącznie z życzeniami. A ja cię chcę gorąco uściskać, mój stary.
Rysiu, byłeś moim przyjacielem I w ciągu tych 32 lat, jak tak obliczyłem, byliśmy sąsiadami tam na działce.
Ogromnie cieszę się, że cię widzę. Tak jest, 30 lat, tak jest.
Także cieszę się, że ciebie w tym wieku spotykam i mam szansę z tobą wymienić parę słów, wspomnień i uradować się tym, co mnie dzisiaj spotyka. Jestem tak zaskoczony.
No.
Ja chciałabym również złożyć panu najserdeczniejsze życzenia.
Przeżywam to strasznie.
Te symboliczne kwiatki. Jestem przedstawicielem Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i chciałabym panu w imieniu pani prezes i całego Zakładu Ubezpieczeń złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Tak. Los nie nagradza mnie dzisiaj przez...
Z okazji osiągnięcia 100 lat życia składam panu serdeczne gratulacje i życzę w imieniu własnym i pracowników Zakładu Ubezpieczeń Społecznych dalszych długich lat życia w zdrowiu i pomyślności. Pragnę jednocześnie poinformować, że do pobieranej przez pana emerytury wraz z przysługującym dodatkiem pielęgnacyjnym przyznaję od 1 listopada świadczenie honorowe w kwocie 4003,88 zł miesięcznie. Wypłata świadczenia w tej nowej wysokości będzie realizowana nadal przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych Oddział w Koszalinie. I tutaj od razu mamy przygotowaną decyzję, która to potwierdza i te pieniążki już wpłyną na pana konto.
Serdecznie dziękuję. Co za miłe niespodzianki.
List zostawiam na pamiątkę.
W ogóle spotkanie z tak szanownym gronem jest dla mnie czymś dodatkowym jakimś bodźcem, że być może wyrwę się z tego domu opiekuńczego i trafię jeszcze do mieszkania i do swego ogródka.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Tak, i do rady.
Szanowny jubilacie, ja dołączając się z wielką estymą do życzeń, jakie dzisiaj już Pan otrzymał, w imieniu Zarządu Krajowego Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej nadaję Panu Brązowy Krzyż Honorowy Związku Piłsudczyków.
Dziękuję bardzo.
Tu jest legitymacja.
Jestem zaszczycony. Bardzo dziękuję. I jeśli mogę coś powiedzieć na ten Związek Piłsudczyków, to przypomina mi się okres dziecięcy, 5- czy 6-letni syn chorążego artylerii ciężkiej w Poznaniu, wychowywany w koszarach, bo tam urodziłem się. Bywałem już artystą, bo na scenie Z chórem dziecięcym śpiewaliśmy piosenki patriotyczne polskie, między innymi o Piłsudskim, o tym, jak walczyć z Moskalami. Pamiętam, że w treści którejś z tych piosenek był tekst: Lance do boju, szable w dłoń, bolszewika, goń, goń, goń.
Szable w dłoń, bolszewika, goń, goń, goń.
To miałem wtedy 6 albo 7 lat, jak z zespołem dziecięcym na scenie wojskowego domu tam w świetlicy występowałem już jako aktor i piosenkarz czy pieśniarz. To chciałem właśnie.
A ja, drogi jubilacie, reprezentuję Radę Osiedla Tysiąclecia, Osiedle Tysiąclecia, na którym szanowny jubilat zamieszkiwał i mam nadzieję, tak jak tutaj mówił, wróci do nas jeszcze.
Pan jest wnukiem, tak? Pana. Tyle o panu słyszałem. Pan jeszcze, Politanowski. Rzeczywiście z dziadkiem utrzymywaliśmy codzienny kontakt. Za panem Jankowiczem.
W związku z tak
Tak się
Chciałem.
pięknym jubileuszem życzymy 200 lat życia, zdrowiu, uśmiechu, szczęściu i wszystkiego, co tylko można najlepszego
tak. I on tak chwalili, jesteście poligloci, Europejczycy.
Dziękuję.
oraz spełnienia najskrytszych marzeń. To jest taka
Dziękuję, panie Władzy.
Gdzie mieszkacie teraz?
pamiątka od wszystkich mieszkańców Osiedla Tysiąclecia.
Dziękuję. A
Dziękuję serdecznie.
propos tego osiedla, przyznam się, że rzeczywiście lubiłem dla osiedla pracować i w miarę możliwości do późnych lat, 92 lata miałem, pamiętam, że ścinałem nawet trawie miejskich plantacji przy naszej kamienicy i starałem się w ogródku własnym utrzymać jakiś ład, porządek, za który dostawałem dyplomy, ale te dyplomy były nie na moje nazwisko, tylko na żony.
Trawnika.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Dziękuję, siostry kochane. Ja was kocham tak samo. Wszystkie jesteście bardzo miłe, kochane. Delegacją instytucji za wyraz opieki nad starymi ludźmi, którzy w życiu cokolwiek dla tej ojczyzny swojej robili.
Twoje zdrowie, tatuś.
Zdrowie.
Zdrowie panu.
Zdrowie i zdrowie.
Na pomyślność Polaków, na pomyślność Polski.
Tak jest, tatuś. Tak jest. Bardzo dziękuję. Mam propozycję.
Dla mnie ogromne
No. Zdmuchnij tutaj, proszę, jak dasz radę.
Dziękuję bardzo.
Dasz radę huknąć, czy zrobić to za ciebie?
Sam próbuję, sam.
Dmuchnij świeczkę. Dmuchnij, razem.
Udało się.
Udało się.